Witam serdecznie wszystkie zodiakalne koziorożce na moim kanale i zapraszam do czytania na miesiąc czerwiec 2025. Sprawdzimy, kochani, ogólne energie na ten miesiąc, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, że czytanie jest ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. Po czytania prywatne zapraszam do kontaktu, adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty posty na moim kanale zamieściłam zdjęcia wraz z opisami. Warto sobie przeczytać, dobrać odpowiedni kamień dla siebie, tak żeby Was chronił jak osobisty amulet. Moje drogie koziorożce, zobaczmy zatem, jaka energia będzie Wam towarzyszyła w czerwcu. Koziorożce, czerwiec. Dziewiątka kielichów. Fajnie, bo to jest spełnienie marzeń, to jest taka satysfakcja z tego, co udało się osiągnąć. To jest też karta zodiakalnych ryb, więc być może jakaś rybka będzie Wam tutaj sprzyjała. To jest też karta poczucia własnej wartości. Wy się czujecie dobrze ze sobą, macie wszystko, o czym marzyliście, wszystko, czego pragnęliście. Wasze marzenia zaczynają się manifestować. Tutaj możecie się zakochać, tutaj możecie kogoś poznać, wybrać się w jakąś fajną podróż. To jest też karta obfitości, więc jeżeli planujecie zakup nieruchomości, jakiegoś samochodu, czy właśnie dalszą podróż, jak najbardziej tutaj w tym miesiącu możecie wszystko zrealizować. No i zobaczmy każdą sferę życia, co nam się tutaj pokaże. Ok, przede wszystkim jeśli chodzi o kartę dziewiątki kielichów, która tutaj nam się pokazała jako energia główna wspierająca, ona na pewno będzie miała tutaj znaczenie, jeśli chodzi o sprawy zawodowo-finansowe, dlatego że przy pracy mamy giermka kielichów i asa monet, czyli kochani, to jest nowa praca. Ktoś z Was może faktycznie otrzymać nową pracę w tym miesiącu bądź awans w obecnej. To są nowe możliwości, nowe perspektywy, docenienie również w miejscu pracy. Może zakładacie własną działalność, bądź ją prowadzicie. Teraz wychodzicie na prowadzenie, kochani, wychodzicie do ludzi, pokazujecie się. As monet to oczywiście jest szansa na fortunę, na zarobienie dużo większych pieniędzy. No i ta karta często symbolizuje właśnie awans, docenienie w pracy, podwyżkę, jakąś fajną premię, dodatkowe finanse, ewentualnie właśnie nową pracę. Jeżeli ktoś z Was szukał pracy albo po prostu chciał zmienić, bo już obecna nie była satysfakcjonująca, nie czuliście rozwoju zawodowego, wręcz przeciwnie, jakbyście utknęli w martwym punkcie, nie wiedzieli, co ze sobą zrobić, Teraz przychodzi coś nowego. Zobaczcie, mamy też szóstkę monet. Czyli to jest tak, jakby ktoś Was za coś wynagrodził. Tu przychodzą pieniądze, tutaj też mogą być jakieś pieniądze z urzędu, od rodziny, spadek, darowizna. No i as mieczy, macie kolejnego asa, kochani. Także tutaj w tych kartach na pewno widzę, że u Was się zmienia, jeśli chodzi właśnie o sprawy finansowe. Jeśli chcecie zakupić jakąś nieruchomość, dom, mieszkanie, poczynić większą inwestycję, kochani, to jest właśnie ten miesiąc, gdzie należałoby to zrobić. Bez wahania, bo wszystko, czego pragniecie, co manifestujecie, ma szansę na realizację, czyli to wszystko się tutaj spełni. Na podróżach też macie koło fortuny, czyli kochani, nawet możecie gdzieś w coś zainwestować, gdzieś dalej, może jakąś nieruchomość za granicą chcecie kupić, może chcecie dostać pracę za granicą. No i to też nam się pokazuje właśnie w takich perspektywach zmian i rozwoju. Więc część z Was może gdzieś za granicą pracę dostać, jakąś wyjazdową. Nawet pokusiłabym się przy tych kartach o zagranie w totolotka, kupić można jakąś zdrapkę, tak? Ogólnie w coś zagrać, bo macie szansę na wygraną. Więc gdziekolwiek byście nie chcieli zainwestować, zagrać, macie szansę na wygraną. Więc finanse, kochani, cudownie. Co będzie zajmowało Wasze myśli? Karta siły. No tutaj to jest też karta takiej manifestacji, wiary w siebie, kochani. Wy jak ten tygrys tutaj, tak? Idziecie do działania, nic Was nie powstrzyma. Wszystko, co chcecie osiągnąć, uda Wam się w tym miesiącu. Uda Wam się, bo to jest taki czas, gdzie Wy się po prostu rozwijacie, wystawiacie mocno na siebie w tym miesiącu. Na siebie, na karierę, na swoje pasje, marzenia. Wszystko chcecie zrealizować. Natomiast jeśli chodzi o związki, relacje, tutaj już mi karty kuleją. Dlatego, że mamy ósemkę kielichów na pozycji dom, rodzina. Tu jest odejście od uczuć, odejście od jakiejś osoby, która nie dawała Wam szczęścia. I tutaj też mamy rybę. Mamy też wodnika, lwa i pannę. Więc może być tak, że albo odchodzicie od jakiejś relacji, dlatego że tu mamy tą piątkę mieczy, tak? A piątka mieczy to wiadomo, to są zawsze niepożądane gdzieś tam osoby, osoby trzecie, do tego jeszcze druga piątka, czyli piątka buław, konflikty, kłótnie, nieporozumienia, no i jeszcze karta pustelnika, tak? Czyli jakaś taka samotność w związku, w relacji. Tak jakby są dwie osoby, no ale każdy sobie rzepkę skrobie, więc na tej zasadzie, że po prostu niby jesteście razem, a jednak osobno. No i tak jak mówią, lepiej być samemu, tak, singlem, niż czuć się samotnie w związku. No i pod tym kątem karty pokazują, że część relacji zostanie zakończonych. Pamiętajcie, że my jeszcze jesteśmy w 9. roku numerologicznym, czyli to są zakończenia, zakończenia karmy, trudnych relacji. Od kogoś będziecie odchodzić, coś będziecie zamykać. Dla niektórych faktycznie trójkąty, rozstania, zdrady nam się pokazują i dlatego też jest to zakończenie. Natomiast wyjdziecie w nowe. Nie widzę, żebyście się tutaj angażowali w jakąś nową relację. Widzę bardziej, że wy się rzucacie po prostu w wir pracy, stawiacie mocno na siebie, na swój rozwój.
I osobisty, i zawodowy. Odnajdujecie nowe pasje, nowe cele w swoim życiu. No i niektórzy faktycznie zaczynają podróżować. Ja właśnie, właśnie widzę, że dużo osób ogólnie ostatnio zaczyna podróżować. Teraz te podróże już nie są takie drogie, samoloty są dostępne dla każdego, więc wcale mnie to nie dziwi, bo czasami można sobie na 2-3 dni wyskoczyć gdzieś na przykład do Włoch, zjeść pizzę, wypić aperolka i wrócić, tak? I te loty już naprawdę są tanie, więc faktycznie można gdzieś zacząć zwiedzać, poznawać świat, tak? Nowych ludzi. Także fajnie, więc widzę, że Wy bardzo mocno stawiacie na siebie i nawet jeżeli kończycie te związki, które były trudne, to nie robicie tego z takim żalem, smutkiem. Wy po prostu jesteście świadomi tego, że z tą osobą już nie jest Wam po drodze. Wasz wspólny czas, wspólna droga się zakończyła. I tutaj tak jakby, no nie ma odwrotu, tak? Wyciągnęliście lekcję z tej relacji, podziękowaliście sobie, idziecie do przodu. Tutaj pomimo tego, że pokazują się kłótnie, konflikty, to może być taki konflikt wewnętrzny, że Wy nie chcecie się kłócić z kimś fizycznie, drzeć kotów, tylko po prostu gdzieś tam w środku czujecie, że coś poszło nie tak, że można było coś zrobić lepiej, ale z drugiej strony odpuszczacie, bo wiecie, że być może tak było. No nie z każdym jest nam po drodze. No i trzeba po prostu tutaj odpuścić i zadbać o swój spokój wewnętrzny. Na tej zasadzie do tego podejdziecie. Zobaczmy kartę wyroczni. Czas uwolnić się od tego, co negatywne. No właśnie, no właśnie. Także Wy się uwalniacie, kochani, idziecie do przodu i dbacie o swój spokój wewnętrzny. Cudownego miesiąca dla Was. Zapraszam do czytań prywatnych. Zapraszam też po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku.